Co to jest miasto? Według Was. Jak byście to zdefiniowali? Wasza definicja miasta.
Miasto to mała ojczyzna, nasza ojczyzna.
Zaprosiliśmy dzisiaj młodzież z legionowskich szkół do debaty o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości Legionowa. Najpierw w formie warsztatów młodzież jakby odnosiła się do historii miasta. Następnie młodzież daje głos tak naprawdę, jak postrzega dzisiaj Legionowo, jakie są plusy mieszkania w Legionowie, co im przeszkadza, jak również dzieli się swoimi pomysłami, swoimi wizjami na przyszłość, swoimi potrzebami.
W porównaniu do Legionowa sprzed 10 lat, na przykład, albo 15, to Legionowo, które jest teraz, uważam, że poszło bardzo dobrze do przodu. Przede wszystkim Arena Legionowo, jakiś obiekt rekreacyjno-sportowy dla młodzieży i osób dorosłych. Basen na Piaskach i skończyło się dojeżdżanie do Warszawy albo do Jachranki na wykąpanie się w basenie.
Robimy jedną imprezę właśnie taką dużą i sprowadzamy jakąś, nie wiem, gwiazdę powiedzmy, dużą, taką dużego formatu. Co tak trochę nie ma sensu, bo jesteśmy dużo mniejszym miastem niż Warszawa. To jest jeden problem. A drugi jest taki właśnie, że właśnie jeżeli chodzi o te koszty, to jest jeden problem. Bo można by na przykład zrobić dużo imprez mniejszego formatu jakiś. Bo takie robienie właśnie, robimy tak, robimy trochę, chcemy zrobić i tak na przekór chcemy zrobić tego Legionowa. To jest niemożliwe, tak jak kolega wcześniej to powiedział, chcemy zrobić tą Warszawę, czy inne duże miasto.
Słuchanie was to jest czysta przyjemność. Nie zawiodłem się wcale. Wiedziałem, że jak przyjdę, to będziecie mieli po pierwsze olbrzymią wiedzę dotyczącą tego, co się w powiecie legionowskim dzieje, co się dzieje w Legionowie. I nawet jak czasem brakuje wam pewnych informacji, na przykład takich, że powiat bardzo dobrze współpracują i gminy między sobą w powiecie legionowskim, wspierają się inwestycyjnie, robią wiele rzeczy wspólnych. Różnie to czasami różny efekt osiąga i pewne wiele rzeczy jeszcze trzeba zmienić. Natomiast to jest taka tradycja powiatu legionowskiego. Przyjeżdżają do nas ludzie z powiatów ościennych i się pytają, jak wy to robicie, że tak dobrze współpracujecie. Więc trochę to tak jest, że to jest rzeczywiście nasz znak rozpoznawczy.
Zrobiłbym coś, żeby ludzie jakby mniej się kłócili na takie tematy właśnie tam polityczne, szkolne, edukacja, oświata, tak dalej, szpitale. Tak, na szczeblu lokalnym. Jako że nie dojdę do władzy, to mam nadzieję, że Nie pójdę w politykę. Debaty mi dają o tyle fajną możliwość właśnie wypowiedzenia się, bo jakby mało kto z moich znajomych lubi dyskutować na jakiekolwiek tematy poważne. Zazwyczaj są to głównie dowcipy, oglądanie meczów czy spotykanie się na piłkę. A tutaj jakby mogę spełniać jakby swoją pasję, jaką jest dyskutowanie, bo no, lubię to.
Dzisiejsza debata sprawia, że my jako osoby niepełnoletnie, które jeszcze nie możemy głosować w wyborach, nie możemy decydować o tym, kto będzie władzą naszego miasta. Nasze pomysły zostały dzisiaj zauważone, nasze pomysły mogły ujrzeć, jakby to powiedzieć, światło dzienne.
Już jesienią zaprosimy młodzież do debaty na temat kultury. Pomysł, żeby podjąć tą tematykę, powstał w dzisiejszych kuluarach. Dla nas, tworzących kulturę zarówno w Legionowie, jak i w powiecie, będzie to ważna informacja o oczekiwaniach młodych ludzi w tej sferze życia.